Wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Kotor. Poprzednim razem zawędrowaliśmy do hangaru, by ukraść ten oto piękny statek Mroczny Jastrząb. Niestety spotkaliśmy Davika oraz Kalo Norda, którzy najwidoczniej też chcieli prysnąć tym wehikułem. No i niestety nasze cele nie są zbieżne, ponieważ oni nie chcą się podzielić z nami statkiem. Chamy. No cóż, pierwsze co zrobiłem źle to, że nie zapisałem i się nie uleczyłem, co zamierzam zrobić teraz. Mm, to jeśli znajdę medpaki. Pięć medpaków. Max. No, a Bastili powinno wystarczyć. Zwyczajnie tak jest. Dobra. Teraz niech wszyscy włączą tarczę.
Sure.
Dobra, w tej walce skupić się należy tylko i wyłącznie na Daviku, nie na Kalo Nordzie. Ponieważ y, zabicie Davika jest równoznaczne z końcem walki. Zresztą zobaczycie sami. Mm. Nie sądzę, by, y, o ile pamiętam, to nie warto używać żadnych mocy typu ogłuszanie i coś i tego. I pchnięcie mocy, ponieważ Davik ma i tak zbyt wysokie rzuty obronne i za, praktycznie zawsze się uchroni przed tym. I moja zbroja przez... Mm, moja tarcza energetyczna przestała działać. Słodko. Dobra, Kalo może sprawić nam nieco problemów, ponieważ ma dwa blastery i strzela zawsze potężnym strzałem. To bywa wkurzające. Zaczniesz coś robić? Rany. Dobra, Bastila wyszła z mocy. A tak.
Yes.
A, Davik. Nie walcz z Kalo. Którego najwidoczniej zabijesz, tak? No zobaczmy. Nie wiem, nie pamiętam. Być może także zabicie Kalo kończy walkę. Nie jestem pewien.
Yes?
Ach.
Super.
You may have me outnumbered and outgunned, but if I'm going down, I'm taking all of you with me.
No tak.
The thermal detonator will release us all to bits.
Jak widzimy, Kalo nie przestrzega reguł walki i grozi nam jakimś detonatorem.
Damn those Sith! They'll bring this whole hangar down around our ears.
No cóż, Kalo sam się wyeliminował. Tak, czyli najwidoczniej wystarczy skupić się albo na jednym, albo na drugim. Co ma Dawik? Ma ciężką... Nie, nie ciężką, <laughs> przepraszam, tarczę arkaniańską. Ma pancerz Dawika. I wizjery Dawika. Zaraz zobaczmy, co, co się kryje za tymi nazwami. Pancerz całkiem niezły. Nie, nie powiem, nie narzekałem na niego. Chyba nawet kiedy dałem je jakiejś postaci, która nie była Jedi, wtedy używałem chyba do końca nawet gry. Wizjery Dawika powodują, że dostajemy bonusową cechę, jaką jest ulepszony potężny strzał. No, takie sobie, jeśli ktoś już ma rozwinięto. Ciężka, e, ciężka, czemu ja zawsze mówię ciężka, kurczę? E, Arkaniańska tarcza energetyczna powoduje, że mamy, zyskujemy odbicie, czterdziestopunktowe odbicie na energię, obrażenia soniczne, ciepło, zimno i elektrykę. Aż do dwustu sekund. No całkiem może być, nie wiem, bodaj przeciwko mocy jest dobra. Ponieważ wrogowie nie używają tak często granatów.
Sure.
A nam nie pozostaje nic innego jak wynosić się stąd, ponieważ tak, w istocie te wystrzały nie są żadną dekoracją, a możemy zostać przez nie zabici. Nie ma co się fatygować, właśnie widzieliście, dostałem obrażenia. Nie ma co się fatygować po y, ciało Kalonorda, ponieważ został on tak zasypany, że nie możemy do niego dotrzeć. Jasne.
Let's get this ship fired up. We'll pick up the rest of your friends and then we'll have to get off this planet.
Dobry pomysł. Hmm, co tam słychać u naszego Dartha Malaka?
Taris is defenseless against our assault, Lord Malak.
Nie chciałby usiąść?
They are offering no resistance.
Aha.
The city is in ruins.
Resume the bombardment, Commander.
<laughs> Oczywiście.
Wipe this pathetic planet from the face of the galaxy.
Jakim cudem chcą...
Przerwało mi, zastanawiałem się, jak, jakim cudem chcą rozwalić planetę za pomocą laserów, ale najwidoczniej jakoś potrafił.
Plot a course for Dantooine. There's a Jedi enclave there where we can find refuge.
Incoming fighters!
Tradycyjnie! Czy z czymś wam to się nie kojarzy scena?
Quickly, to the gun turrets. You have to hold the Sith fighters off until we get those hyperspace coordinates punched in.
Szczerze. F... Ups, bomba. Nie możemy nawet zapisać. Dobra, naszym celem teraz będzie obrona naszego mrocznego jastrzębia przed tymi myśliwcami. Nie jest to zadanie zbyt trudne, mamy nad radar. Myśliwcy jeszcze jakby nam ułatwiają sprawę, muszą odpowiednio zbliżyć się na, na, na dobry dystans, na dobrą pozycję, by do nas wystrzelić, a my tego możemy wykorzystać. Jej, uciekliśmy. Takich momentów, takie momenty są losowe.
Dantooine. Seems like a lifetime since I last set foot on her surface.
Jest to, nie wiem, porównanie takie jak na przykład w Baldurze chodziliśmy po mieście i walczyliśmy z bandytami
Though in truth, it's only been a few months. We should be safe from Malak here. For now, at least.
Safe?
w losowych miejscach.
You saw what his fleet did to Taris.
Właśnie dość rzadko będziemy walczyli z myśliwcami.
There wasn't a building over two stories high left standing. They, they turned the planet into one big pile of rubble.
Even the Sith would think twice before attacking Dantooine. There are many Jedi here, including several of the most powerful masters of the Order.
Okej. Czyli kierujemy się teraz na Dantooine, gdzie mieści się siedziba zakonu Jedi.
There is great strength within this place.
No cóż, to było tyle w tym odcinku Zagrajmy w KOTOR, a w następnym porozmawiamy dalej, co zrobić z Bastilą i z nami, którzy podobno mamy zostać Jedi. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.